Dzień dobry, dzień dobry. Dziś zapraszam Cię na taki luźny, codzienny foodbook. Będą same bardzo proste dania, ale takie serio pyszne i mocno odżywcze w większości. I no, zapraszam Cię na taki zwykły dzień ze mną. Jest 7 rano, zaraz wychodzę do fizjoterapeuty i na ogół nie jem tak wcześnie rano, bo nie jestem wtedy głodna, ale wczoraj jakoś wieczorem nie miałam apetytu, dlatego dzisiaj obudziłam się już chcąc bardzo coś zjeść. Robię sobie bardzo prostą i szybką owsiankę. Do jogurtu roślinnego dosypuję płatki owsiane, mieszam, żeby mi trochę zmiękły. W tym czasie mrożone maliny przesypuję do miseczki i rozmrażam w mikrofali. Gdy one się rozmrażają, kroję sobie orzechy. Tutaj akurat laskowe i nerkowca, do tego gorzką czekoladę. Miałam też w lodówce resztkę banana, więc żeby nic się nie zmarnowało, to ją też sobie tu skrajam. I do płatków z jogurtem dodaję rozmrożone maliny, banana. Sorki za jakość tutaj, ale nagrywanie o 7 rano, well. <laughs> Jest jakie jest. Posypuję to orzechami. Pięknie wyostrzona owsianka, Iryna, pięknie. Gratulacje. <laughs> 7 rano, okej, 7 rano. To posypuję jeszcze płatkami migdałowymi, sezamem. Sezam, szczególnie taki niełuskany, jest subcio źródłem roślinnego wapnia. I gotowe. 5 minut roboty, subcio proste składniki. Mamy pycha odżywcze śniadanko. Jem szybko. Muszę zaraz wychodzić. Moje nogi zostały skutecznie pomasakrowane, trochę sobie jeszcze popracowałam i co? Robię się głodna, więc zabieramy się za zrobienie lunchu. Mam trochę resztek warzyw do powykańczania, plus kupiłam sobie ostatnio papier ryżowy, dlatego pomyślałam, że zrobimy sobie spring rollsy w wersji bardziej zimowej, friendly. Zrobimy je sobie z takim pysznym, orzechowym tofu. Biorę takie zwykłe tofu wędzone i na suchą patelnię go po prostu w rękach rozkruszam. Posypuję sobie go czosnkiem granulowanym, papryką wędzoną, papryczką ostrą. Polewam odrobiną sosu sojowego i to wszystko mieszam i grzeję na suchej patelni. Głównie po prostu chodzi mi tutaj o to, żeby to tofu nam się przygrzało i tak delikatnie wysuszyło i troszkę przeszło tymi smaczkami. W tym czasie kroję sobie warzywa, mam tu po prostu jakąś resztkę papryki, więc skrawam ją sobie w takie paseczki. Taka świeża papryka jest super źródłem witaminy C. W tofu mamy sporo żelaza i ta witamina C z papryki sprawi, że to żelazo będzie lepiej wchłanialne.
Mam też jeszcze jakieś resztki marchewki. Ją staram się kroić drobniej, w cienkie plasterki, bo jest twardsza, żeby się łatwiej gryzło. Pokroję sobie jeszcze trochę ogórka, też w paseczki. Tutaj już nie takie cienkie, bo ogórek jest miękki. Też zostało mi z gotowania trochę szczypiorku, więc sobie go też pokroję. Ogólnie takie rollsy to jest subcio sposób na wykorzystanie właśnie jakichś resztek warzyw, które gdzieś Ci pozalegały w lodówce. W międzyczasie przy krojeniu co jakiś czas przemieszam tofu. Tofu mi się delikatnie przypiekło, tak podsuszyło. Wyłączam piec i dodaję do tego masło orzechowe. To wszystko razem mieszam. I tak naprawdę to tyle, nasze tofu gotowe. Robi się w 5 minut, same proste składniki, a w smaku serio pyszka. I co? Teraz czas zawijać nasze rollsy. Bierzemy sobie papier ryżowy. Taki papier ryżowy jest już teraz naprawdę coraz łatwiej dostępny w takich najzwyklejszych marketach. No i co? Taki papier namaczamy w ciepłej wodzie, takiej letnio ciepłej. Najlepiej po prostu nalać sobie wodę do głębokiego talerza i w niej ten papier moczyć. Ja niestety nie mam tak dużego, głębokiego talerza, więc po prostu delikatnie robię to na takim płaskim talerzu z nalaną wodą. Ten papier po chwili w wodzie robi nam się taki elastyczny, przejrzysty. Daję sobie go na talerz, zaraz będziemy zawijać, ale w czasie zawijania włożę już kolejny papier do wody, żeby ten mi już tutaj w tym czasie mięknął. No i co? Na nasz papier układam tofu, do tego nasze warzywka. Ja układam to tofu i warzywa w takim pasku na dole naszego papieru, tak jak do zawijania krokietów albo tortilli. Jeszcze trochę marchewy, szczypiorku. Mam jeszcze szpinak, więc też spróbuję go tu docisnąć. Nie wiem, czy nie będę miała za dużo, ale może się uda. I teraz ważna sprawa, zawijanie. Gdy mamy wszystkie warzywa w takim pasku, możemy podtrzymać je delikatnie ręką i zawijamy boki papieru ryżowego na te warzywa z jednej strony i z drugiej. Teraz bierzemy od dołu papier ryżowy i nim też przykrywamy warzywa. Tutaj drugą ręką możemy je trochę docisnąć tutaj, jeśli jest ich dużo. I to wszystko rolujemy i razem zawijamy. I takim sposobem mamy zawiniętą naszą pierwszą rolkę. To wszystko powtarzam. Znów biorę namoczony papier, przekładam na niego tofu, warzywa, zakładam warzywa papierem z boku. Niestety troszkę mi się rozdarł, ale no czasem się tak też zdarza. Zawijam od dołu, wciskam razem zawartość i to wszystko Roluję. No tu się trochę rozburzyło, ale to nic. Powstał taki bardziej wrap. Zostało mi trochę papryki, ale to się dochrupie. I nasze rollsy gotowe. Ja sobie tutaj przekroiłam jednego, żeby był ładny do zdjęć, ale normalnie po prostu jem je sobie tak jak takie wrapy. To tofu w środku jest tak dobre. Mega polecam Ci go spróbować. Czy to jako dodatek do tego, czy jako dodatek do rollsów, czy jako po prostu do zwykłych wrapów. Serio, cudo. Tutaj jeszcze tyle warzywek w mega pysznej formie. Polecam bardzo. To tofu, to tofu. O! Ja ogólnie w południe na ogół jestem najbardziej głodna i teraz mimo tego, że tamta porcja była całkiem spora, to i tak jeszcze czuję, żebym coś zjadła. Może to też dlatego, że wczoraj zjadłam trochę mniej, także zrobiłam sobie też takie malutkie kanapeczki z wegańskim serem, bo tak, takie jedzenie też jak najbardziej może być częścią zwykłej, zdrowszej diety. Wyszło słonko i jako człowiek na baterie słoneczne, gdy jest zima, rzucam wszystko i idę na spacer. Zrobię sobie jeszcze kawę. Robię sobie kawę do termosa. Ogólnie to ostatnie kilka dni miałam problem ze spaniem, dzisiaj tak samo i ja ogólnie jestem z tych szczęśliwych ludzi, którzy nie mają normalnie problemów ze spaniem i śpię jak dziecko, ale od kilku dni nie wiem co jest, ale tak nad ranem się przebudzam i nie mogę spać i tak od czwartej, piątej się kręcę w łóżku. Mam nadzieję, że to po prostu przejdzie, ale jeśli byś miał jakieś tipy, rzeczy, które pomagają Ci lepiej spać, dawaj znać. Ja szczerze nie wiem, bo zawsze po prostu przychodziło mi to super łatwo. Mam nadzieję, że dalej będzie. Kończę robić kawę i lecim ładować baterie słoneczne. O, to wiem, że jest spoko rzeczą wystawianie się na światło słoneczne, szczególnie też rano i staram się to robić, ale nie wiem, jakieś inne tipy chętnie przygarnę. Jeszcze krem z filtrem, bo co by no, dbać o swoją buzię. Zamykamy kawę i lecimy. Chodząc na spacery lubię sobie albo po prostu siedzieć ze swoimi myślami, albo słuchać jakiegoś audiobooka, albo zadzwonić do kogoś bliskiego. Dzisiaj słucham audiobooka i dla mnie serio takie spacery w słonku jako przerwa od pracy to ekstra, ekstra czas dla siebie. Zabieramy się do zrobienia obiadu. Ja dzisiaj chcę wykorzystać sobie kalafiora. Mam też otwartą ciecierzycę do wykończenia, tofu i zrobimy sobie z tego naprawdę mega prosty obiad. Zaczynam od pokrojenia sobie kalafiora na małe różyczki.
Przekładam to na blaszkę wyłożoną papierem. Do tego pokroję sobie trochę tofu. Też przerzucam na blaszkę. Do tego opłukaną na sitku ciecierzycę, taką z puszki albo ze słoiczka. Ja ogólnie normalnie dałabym tutaj samą ciecierzycę, ale mam tu tofu do wykończenia, a wiem, że jutro go całego nie wykończę, więc część dałam go sobie też tutaj. Do tego dodaję mleczko kokosowe, przyprawę curry i to wszystko mieszam. <laughs> Miałam to zrobić w jednej porcji, ale czuję, że to może być jednak za dużo, więc jak coś, to zostawię sobie część na jutro na lunch. I tak naprawdę to praktycznie tyle roboty, to wszystko przekładam do piekarnika. Dokładny czas pieczenia, proporcje, wszystko jak zawsze jest w opisie. Gdy to mi się będzie piekło, ja zabieram się za trochę ogarnięcie kuchni, za zmywanie, bo ogólnie to jestem vlogerką kulinarną, która od lat nie ma zmywarki. Także tak, ale cóż, dlatego słuchawki i audiobook w uszy i zabieram się za zmywanie. Ja ogólnie czy to do gotowania, meal prepowania, zmywania albo do sprzątania, między innymi dzięki temu polubiłam odkurzać, lubię bardzo słuchać audiobooków. Dlatego bardzo się cieszę, że sponsorem dzisiejszego odcinka jest BookBeat. Jest to aplikacja, w której w ramach abonamentu możesz słuchać tysięcy książek. Ja dzisiaj skończyłam słuchać stanowczo, łagodnie, bez lęku. Jest to bardzo krótka książka o asertywności, trwa tylko 2,5 godziny, a jest naprawdę napakowana mega konkretną wiedzą. Jest tam bardzo dużo praktycznych porad, wskazówek, serio bardzo polecam wszystkim, którzy mają problem z asertywnością. Ja uczę się być asertywniejsza od już kilku lat, więc subcio książka tak fajnie to zbierająca mega konkretnie. Teraz zaczęłam sobie słuchać książkę The Big Leap i w ogóle dla nowych użytkowników aplikacji z kodem OMNOMNOM do końca lutego przez 45 dni możesz słuchać 30 godzin za darmo, więc między innymi możesz przesłuchać sobie książkę o asertywności i wiele innych totalnie za free. Info więcej w opisie. Zbieram się dalej do mycia. Po około 20-25 minutach pieczenia wyciągam, przerzucam na talerz. Część zostawię sobie na później, bo wyszła tego ogromna porcja. Miałam to zjeść z ryżem, ale nie chciało mi się gotować, więc po prostu dorzucę sobie do tego tortillę. Wrzucę jeszcze pietruszkę na górę. I 5 minut roboty, 20 minut czekania i mamy gotowy obiad z masą warzyw. Pachnie pięknie, już robimy sobie taste test. Testujemy. Kurde no, proste, smaczne. Na przyszłość dosypałabym troszkę więcej curry, ale uwielbiam takie dania, które mają masę warzyw w tak pysznej formie. Jeszcze robią się tak śmiesznie prosto. Polecam spróbować. Ten kalafiorek, o, superancki. Ja też codziennie suplementuję witaminę B12, D i omega trójki. Na zdrowie. Lecę jeszcze złapać chwilkę słonka na rower.
A na kolację bardzo prosto i bardzo szybko zrobimy sobie po prostu kanapki z humusem, ale takie trochę bardziej na wypasie. Kroję sobie chleb, kroję trochę cebuli, pomidorki koktajlowe, ogórka, który mi został z lunchu, kroję w paseczki, co by się nam biedny nie zmarnował w lodówce. Kroję sobie też troszkę papryki konserwowej, ona bardzo fajnie pasuje do humusu i kilka oliwek. No i co? Nasz chleb smaruję gotowym humusem. Na humus bezpośrednio daję cebulkę, żeby mi nie spadała i się do niego przyczepiła. Chyba trochę za dużo jej pokroiłam. No to nic. Na to daję sporo zieleniny. Na to lecą pomidorki. Proszę się tu ładnie trzymać. Do tego papryka konserwowa, oliwki. Oliwki też można dawać na dół, żeby się ładniej przyczepiły do humusu, ale chciałam dać na górę, żeby też ładnie wyglądały. Well, będzie się trudniej jadło. No ale to nic, czego się nie robi dla ładnych zdjęć i nagrań. <laughs> No i co? Nasz ogóry daję po boku do zagryzania i nasze wypasione kanapki z humusem gotowe. Wygląda to supcio. W smaku też supcio, serio połączenie humusu, papryki konserwowej, tych wszystkich innych warzyw. To jest to. Daj znać, które z dzisiejszych dań najbardziej wpadają w Twoje gusta. Jeśli Ci się podobało, możesz dać łapkę w górę, napisać komentarz, będzie mi przemiło. Przypominam też o kodzie OMNOMNOM do aplikacji BookBeat. Wysyłam dużo uścisków i do zobaczenia już wkrótce.